Witamy serdecznie w Drewnianych Poniedziałkach. Witają Was Marcin Smajdor i Oskar z klasy ósmej.
Oskar z klasy ósmej A.
Oskar wykonał tutaj zdjęcia, które widzicie po lewej i po prawej stronie. To zdjęcia kościoła w Krępsku pod wezwaniem świętego Jakuba z lat tysiąc siedemset trzydzieści siedem do tysiąc siedemset czterdzieści jeden. W ramach takiej akcji Tropiciele Drewnianych Poniedziałków, polegająca ta akcja była na tym, że było to w wakacje i uczniowie, którzy podróżowali po Polsce, i właśnie między innymi Oskar, który najwięcej wysłał tych zdjęć z różnych miejsc, wysyłali te zdjęcia na adres mailowy i wtedy publikowałem te zdjęcia na Facebooku szkolnym. Oskar, powiedz nam, dlaczego warto odpowiadać na zagadki w Drewnianych Poniedziałkach, bo ty jako jedyny z uczniów odpowiedziałeś na, w tamtym roku szkolnym na wszystkie zagadki.
Według mnie są bardzo ciekawe odcinki. Pan Smajdor bardzo dobrze je tak jakby opowiada oraz można dodatkowe punkty zebrać, które się przydają czasami.
No właśnie, w tym roku niestety te dodatkowe punkty to tylko jeden na jeden, bo nie ma już dodatkowych, ale zawsze to jeden, to jeden na jeden się przydaje. I krótka historia kościoła w Krępsku. Fundował go Nataniel Kuncer, sołtys wioski Krępsk i również Jakub Templiński, który był dziekanem człuchowskim. Zresztą para-, kościół w Krępsku jest kościołem filialnym parafii w Człuchowie. Jest to kościół szachulcowy, jednonawowy, konstrukcji słupowo-ramowej. Posiada trójboczne prezbiterium z boczną zakrystią. Z boku nawy istnieje kruchta. Mamy również na zdjęciu pokazaną wieżę, która jest ładnie nad nawą nadbudowana. Posiada dzwon z tysiąc siedemset trzydziestego czwartego, odlany przez Dawida Bieka, również otynkowane wnętrze, a ołtarz i ambona została przeniesiona z rozebranego kościoła właśnie w Człuchowie do Krępska. Posiada kościół również barokową chrzcielnicę. Z ciekawych informacji tu można dodać, że również w miejscowości znajdują się domy drewniane oraz dwa wczesnośredniowieczne grodziska na terenie miejscowości, a na środku mamy herb Poraj. To herb rodziny Krępskich. Prawdopodobnie ta nazwa jest również związana z rodziną Krępskich. Tutaj ten herb był przyznawany szlachcie litewskiej, ponieważ ten kościół znajduje się na terenie województwa pomorskiego. Po Unii, Unii w Horodle w tysiąc czterysta trzynastym szlachta litewska została również objęta tymi wszystkimi przywilejami, które miała szlachta polska i właśnie między innymi także te herby przejęła. W herbie Poraj znajduje się na środku biała róża.
Natomiast sama wieś Krępsk powstała prawdopodobnie w drugiej połowie szesnastego wieku i była wsią należącą do starostwa człuchowskiego. Rozwiążemy z Oskarem zagadkę z ubiegłego tygodnia. Pytałem o proboszcza parafii w Słopnicach, to ksiądz Jan Gniewek. Najszybciej odpowiedziała Sara z klasy pierwszej A liceum. Bardzo się cieszę, że również licealiści oglądają nasz kanał. A dzisiaj zapytam, w jakiej diecezji znajduje się kościół filialny, właśnie o którym dzisiaj mówiliśmy. Wysyłamy wiadomości na adres mailowy marcin kropka smajdor małpa j c e kropka edu kropka p l. Bardzo dziękuję Oskarowi, naszemu miłemu gościowi i zapraszam za tydzień. Będzie kolejna historia. Tutaj ktoś puka do biblioteki, więc musimy kończyć z Oskarem. Dobrego tygodnia, do zobaczenia i do usłyszenia.